Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj będę odpowiadać na Wasze pytania. Wybrałam takie najciekawsze. Mam nadzieję, że będziecie zainteresowani. Oczywiście wszystko jest anonimowe, więc nie musicie się martwić. Ja mam dzisiaj bardzo dobry humor, ponieważ pięknie świeci słońce. Nie muszę ustawiać żadnego sztucznego światła, więc wszystko jest w naturalnym oświetleniu. Wreszcie na wiosnę będzie więcej takich dni. Wiadomo, ale teraz jeszcze mamy zimę i bywa różnie. Jeżeli chcecie, fajnie, jak zostaniecie ze mną na dłużej, zasubskrybujecie mój kanał. Myślę, że nie będziecie się tutaj nudzić. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, nie będę tutaj przytaczać całej wiadomości dokładnie. Urwę tutaj taki kawałek, do którego będę się odnosić. Muzyka S H jeden X N pisze. Jest to komentarz pod moim filmikiem Masturbacja, przekleństwo czy dar? Jaka jest ulga, jak osoba, którą kochasz, pomaga Ci w częściowym uwolnieniu się od tego, a jak już przychodzi ten graniczny moment, w którym nie dasz rady wytrzymać, a nie ma możliwości uprawiać seksu, po prostu będzie przy Tobie, kiedy to się robi, żeby nie być sam. I on tutaj jeszcze dodał, i chyba lepiej jest, jak dana osoba wie, że to robisz, niż ma się to robić do porno. I chociaż może Cię przytulić i po prostu być, sama obecność to już dużo. I szczerze, trochę nie rozumiem Twojego problemu. Chciałeś, żebym rozwinęła ten temat. Wyjaśnijmy sobie coś. Masturbacja to naturalne zachowanie, które pojawia się wraz z naszym dojrzewaniem. Pomaga nam poznać nasze ciało, zrozumieć procesy, które w nas zachodzą, a przede wszystkim uwolnić się od tego narastającego napięcia seksualnego. Ale niektórzy niestety traktują ją jako stałą metodę do rozładowania stresu, czy po prostu wprowadzili ją do swojej codziennej rutyny. I to dopiero powoduje problemy w naszym życiu. Jeżeli nie potrafisz zacząć lub zakończyć dnia bez masturbacji, to jesteś uzależniony. I jeżeli traktujesz ją jako sposób na stres, odstresować ciało i umysł można w o wiele zdrowszy sposób. Sami wiecie, na przykład poprzez uprawianie sportu, a nie kompulsywno-masochistyczne znęcanie się nad swoimi genitaliami, umówmy się, bo tak to niestety w większości przypadków wygląda. I masturbacja w związku od czasu do czasu też jest okej, bo życie nie jest czarno-białe, są różne sytuacje i może się zdarzyć każdemu. I fajnie, jak jesteśmy dodatkowo na tyle szczerzy i odważni, by powiedzieć o tym naszemu partnerowi, naszej partnerce, że do tego doszło. Bo po co to ukrywać? Ty akurat piszesz o robieniu sobie dobrze przy partnerce. I jeżeli tobie i jej to odpowiada, okej. To, co ustalicie między sobą, to tylko i wyłącznie wasza sprawa. Gorzej jest, jeżeli masturbacją zaspokajasz się tak w osiemdziesięciu procentach będąc w związku, bo to oddala was od siebie, sprawia przykrość tej drugiej stronie. A Tobie odbiera naturalną przyjemność, jaka pojawia się w kontakcie z partnerem, z partnerką. Zabiera Ci tą Twoją wrażliwość odczuwania przyjemności. Mówiąc wprost, kiedy się masturbujesz, ciężej Ci później dojść z tą drugą osobą, a to później powoduje frustrację u Ciebie, u niego, u niej, czyli Was oddala od siebie. Powstają między Wami negatywne emocje, przeżycia, wspomnienia. Ja tutaj będę uparcie ciągle powtarzać, że masturbacja dla singli okej, ale uwaga, też nie jako część naszej rutyny, czyli nie jako nadużywanie jej, nie jako nasza metoda na stres, bo to już podchodzi pod uzależnienie, a już będąc w stałym związku zdecydowanie jej odradzam. Chyba że w wyjątkowych sytuacjach, jak już powiedziałam, od czasu do czasu, to tak. Czy można jej użyć również na początku naszej relacji, kiedy uczymy partnera, partnerkę, jak ma nas dotykać, albo chcemy dodać tej pikanterii w związku, to wtedy tak. Ale, tak jak powiedziałam, na początku i szybko odchodzimy od tego, uciekamy, bo to jest tylko taki etap. Nie zostajemy tutaj absolutnie dłużej w tym. I kolejne pytanie, czy to prawda, że od robienia loda można dostać raka jamy ustnej? Pisze User. Od razu zaznaczę, że nie jestem lekarzem, ale pytanie ciekawe. Powodem wzrostu zachorowań na ten nowotwór jest zakażenie się wirusem brodawczaka ludzkiego H P V i on również przyczynia się w znacznym stopniu do wzrostu zachorowań raka szyjki macicy u kobiet. Także do zakażenia może dojść podczas szeroko rozumianego stosunku seksualnego, pochwowego, analnego czy właśnie oralnego, ale również poprzez bezpośredni kontakt z krwią czy śliną osoby zakażonej, czy uwaga podczas porodu naturalnego. Dlatego kobietom w ciąży od razu zaleca się wykonanie testu na obecność tego wirusa. Oczywiście do zarażenia dochodzi najczęściej podczas kontaktu seksualnego i dlatego kiedy jesteśmy w stałym związku, a dowiadujemy się, że jesteśmy zarażeni, oskarżamy swojego partnera, swoją partnerkę o zdradę, a to niestety może być błąd. I nie mówię tu o błędzie w wynikach testu, chociaż tak też się może zdarzyć, tylko o samym oskarżeniu, ponieważ uwaga, można się zarazić tym wirusem autentycznie mając tylko jednego partnera. Można być zakażonym przez wiele lat, a nie mając żadnych objawów i zakazić się przez kontakt seksualny z osobą zakażoną w młodości.
Wiele lat temu. Jak widzicie, ten wirus jest dość podstępny. Zakażona osoba może być całkowicie nieświadoma, że jest nosicielem i przez to zarażać kolejne osoby. Co ciekawe, żeby nie było aż tak strasznie, wirus może ustąpić samoistnie, nie wywołując przy tym żadnych zmian, albo niestety zamienić się w nowotwór. Mm, tutaj są dwie opcje. Ten lepszy scenariusz tyczy się osób zdrowych, które o siebie dbają, które mają silny układ immunologiczny. Ich organizmy są w stanie samoistnie pokonać wirusa w ciągu dwóch lat, ale nadal jest to jeden z najgroźniejszych wirusów, z którymi spotyka się aż osiemdziesiąt procent osób aktywnych seksualnie. Dlatego tak ważne jest używanie tej prezerwatywy, szczególnie w takich przygodnych kontaktach seksualnych, jak również samo ograniczenie partnerów seksualnych w naszym życiu. I to niestety i tak nie daje nam tej stuprocentowej ochrony, którą byśmy chcieli, ale na pewno ją zwiększa. I kolejne bardzo ciekawe pytanie i uważam, że nadal bardzo potrzebne. Dami pyta: chciałbym zapytać, czy kobiecie wystarczy wielkość penisa piętnaście centymetrów oraz czy dwadzieścia lub dwadzieścia pięć centymetrów zmieści się w kobiecie? Jak to on ładnie ujął. Odpowiedziałam już na to pytanie mailowo, ale zrobię to jeszcze raz, bo uważam, że temat związany z wielkością członka jest nadal niezakończony. A więc kobieca pochwa podczas podniecenia i odpowiedniej grze wstępnej, czyli odpowiednio długiej grze wstępnej, jest w stanie rozciągnąć się do dwudziestu centymetrów. Przeciętny penis w wzwodzie ma tak trzynaście czternaście centymetrów długości. I taka długość jest naprawdę wystarczająca do osiągnięcia maksymalnej przyjemności przez kobietę. Jeżeli, uwaga, oboje będziecie w pełni zaangażowani w ten stosunek, fizycznie, jak i psychicznie, czyli emocjonalnie, duchowo. Natomiast penis o długości dwudziestu centymetrów i więcej spowoduje ból i dyskomfort u większości kobiet podczas stosunku, ponieważ będzie musiał on się wsunąć pod szyjkę macicy, a uwaga, tylko sześć procent kobiet odczuwa prawdziwą ekstazę podczas tak głębokiej penetracji. Dla reszty kobiet będzie to po prostu nieprzyjemne, będzie to sprawiało ból. I dla porównania ból jest równy z bólem, jaki mężczyzna odczuwa po uderzeniu w jądra. To możecie sobie wyobrazić. Nie wiem, czemu nadal utrzymuje się ten mit, że im dłuższy członek, tym kobieta szczęśliwsza. Trzeba to obalić w końcu. Podejrzewam, że wynika to nadal z niewiedzy większości ludzi oraz z faktu, że kłamstwo powtarzane wiele razy staje się prawdą. Kochani moi, wybrałam jeszcze jeden komentarz, który pojawił się pod filmikiem Jak dać jej rozkosz. Wielokrotnie na grę wstępną poświęciłem godzinę i więcej. Pocałunki, mizianki od stóp do głów i z powrotem, a cipka była niezbyt wilgotna. Nawet po minecie, a sam stosunek niekoniecznie był jak odlot do nieba. W czym tkwi problem?
Otóż, kochani mężczyźni, do tańca trzeba dwojga. Ja wiem, żebyście chcieli mieć tą całą władzę w swoich rękach, żeby wszystko było tylko i wyłącznie zależne od Was, szczególnie to, co się tyczy nas, kobiet, ale tak nie jest. Ja wiem, że ja dużo mówię o tej grze wstępnej i niektórym mężczyznom może się wydawać, że jeżeli on się już tak bardzo poświęci, to ma zagwarantowany, pełen satysfakcji stosunek seksualny, a przede wszystkim jej orgazm. No niestety tak nie jest. Nawet jeżeli on zadba o jej ciało w stu procentach przed, czyli tak wypieści, wymizia, wyliże na maksa, mówiąc potocznie, ale jeżeli ona nie włączy się, nie zaangażuje w ten stosunek tak psychicznie, czyli mentalnie, emocjonalnie, duchowo, to będzie nadal tylko płytki, mechaniczny seks. Taki dostateczny, zaspokajający jedynie na poziomie fizycznym. I to, uwaga, czasami tylko i wyłącznie mężczyznę, o czym on najprawdopodobniej się nie dowie. Mężczyzna będzie to jedynie czuł. I tak jak tutaj jest napisane w tym komentarzu, on to czuje, że to nie jest to, że to nie dało mu tej satysfakcji seksualnej. Kobieta może udawać orgazm, kobieta może udawać, że jest jej przyjemnie, ale na poziomie duchowym my wiemy, że jesteśmy oszukiwani, że zasługujemy na coś więcej, że chcemy więcej i że to nie to, po prostu. Też oczywiście nie chcę generalizować. Nie zawsze tak jest. I kochani moi, chyba odpowiem już na ostatnie pytanie. Pan Marian pisze. Nie będę czytać Wam całego maila, bo zajmie mi to za dużo czasu. Streszczając, problem polega na tym, że pan Marian jest w związku z nową partnerką. Jest to świeża relacja, można powiedzieć, takie początki. Natomiast jego związek z byłą partnerką nie został jeszcze definitywnie zakończony, jak on pisze. Nie oceniamy, pomówmy o samym problemie. Napisał tak. Problem polega na tym, że pomimo iż moja nowa partnerka jest niezwykle pociągającą mnie i seksowną kobietą, to podczas gdy jesteśmy razem w sytuacjach intymnych jest problem z erekcją. Nigdy nie miałem i nie miewam takich problemów w kontaktach ze swoją poprzednią partnerką. On tutaj pisze, że ta sytuacja jest dyskusyjna i chciałby, żeby ta nowa kobieta została jego stałą partnerką w najbliższej przyszłości. Chciałby uzyskać poradę, pomoc, jak poradzić sobie z brakiem erekcji i czym to może być spowodowane. Dodam, że jestem całkowicie zdrowy, nigdy nie miałem kłopotów tego typu. Na przykład codziennie rano budzę się ze wzwodem, zdarza mi się ona podczas kąpieli. Okej, jak już wspomniałam, lekarzem nie jestem, ale oceniając na szybko ten problem, dla mnie najważniejsze informacje zostały przekazane.
Czyli to, że pan Marian jest zdrowy, nie ma w trakcie problemów z występowaniem erekcji, jak pisze, i utrzymaniem jej w trakcie stosunku z byłą partnerką. To jest klucz, więc podejrzewam, że najprawdopodobniej przyczyną problemów z erekcją z nową panią są zaburzenia psychosomatyczne, czyli pochodzące typowo z psychiki. Panu Marianowi tak bardzo zależy. Jest za mocno przejęty tym, żeby dobrze wypaść przy nowej kobiecie, że odbija się to na jego erekcji. Zakładam również, że stresuje się bardzo całą tą sytuacją, będąc jednocześnie z dwoma kobietami. Oraz samo to, że już choć raz zdarzyła mu się tak zwana wpadka, że nie stanął na wysokości zadania. To jeszcze bardziej potęguje ten stres przy kolejnej próbie. To jest jak takie zamknięte koło, z którego trzeba wyjść. Oczywiście absolutnie nie można się poddawać. Po pierwsze, polecam, z całego serca trzymam kciuki za to, żeby definitywnie zakończyć poprzedni związek, aby się w pełni móc otworzyć na nowy, bo to tutaj wszystko nam się kumuluje. My to wszystko tutaj gromadzimy, w naszej głowie, przejmujemy się, martwimy, a w trakcie zbliżeń z nową kobietą nie skupiać się przede wszystkim na sobie. Ja wiem, że to będzie trudne, szczególnie już po takich przejściach. Chodzi o to, żeby nie podsycać tego strachu przed kolejnym możliwym niepowodzeniem, a podsycamy go, dając mu swoją uwagę. Niestety myśli krążą wtedy tylko i wyłącznie na tym, że on musi stanąć na wysokości zadania, że on musi się podnieść, że on musi być twardy, że on musi być wystarczająco duży. To nam nie pomaga. Takie myśli nas hamują, odbierają nam tą męskość. Należy skupić się przede wszystkim na kobiecie. Nie poganiać, nie śpieszyć się, dać sobie czas. Rozkoszować się tą chwilą, rozkoszować się sobą nawzajem. Kłania się tu praca nad myślami, dosłownie. Jeżeli panu Marianowi nie uda się samemu opanować tego problemu, wtedy z całego serca zalecam sesję z terapeutą czy seksuologiem. Czasem wystarczą z trzy sesje i problem znika, ale trzeba się odważyć i ruszyć po pomoc. Kochani moi, dziękuję, że do mnie piszecie, że się tak otwieracie. Ja zawsze jak widzę rozwiązanie, to o nim mówię, to o nim piszę. Wy wiecie o tym. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że przytoczyłam tutaj niektóre Wasze pytania. Wszystko jest, jak widzicie, anonimowe, nie musicie się o nic martwić. Dzięki Waszej odwadze, Waszej otwartości mogą też na tym skorzystać inne osoby, które może mają podobne problemy, pytania, a nie umiem ich zadać albo się wstydzą. Myślę, że to nie ostatni taki nasz odcinek. Jeżeli znowu zbierze się kilka takich fajnych pytań, przytoczę je i wrócę z nimi do Was. A jeżeli nadal mało Wam wiedzy, zapraszam Was serdecznie do zakupienia jednego z moich kursów.
o których cały czas tutaj mówię. Szczegółowe informacje w opisie filmu, a ja już nie przedłużam. Całuję Was serdecznie, buziaki, trzymajcie się kochani. Pa, do następnego.